Na początek, zanim zaczniemy, zapytam Cię, czy znasz słowo hand. Czy znasz takie słowo hand? A co jeśli powiem Ci, że to nie jest ręka? Jeszcze raz powtarzam, to nie jest ręka i nie ma tutaj żadnego ale. Po prostu hand to nie jest ręka. Jeżeli tym Cię zaskoczyłem lub zaciekawiłem, to mam w zanadrzu jeszcze kilka takich ciekawych słów związanych z częściami ciała, a które mam wrażenie, że mogą dla Ciebie być takim oświeceniem. Dlatego jeżeli uczysz się angielskiego od niedawna, czy od dawna, a być może zdarzyło Ci się przeoczyć te rzeczy, to w tym materiale mam zamiar Cię zaskoczyć. No i jak to jest z tym słowem hand? Zauważ, że wymowa tego słowa to nie jest hand, ani też nie hand, tylko to jest coś pomiędzy a i e, ten środkowy dźwięk. To jest właśnie takie hand. Możesz spróbować to powtórzyć. I uwaga, uwaga, to nie jest ręka, powtarzam po raz kolejny, to jest dłoń. Myślisz sobie teraz, no a czy ręka to nie jest to samo co dłoń? No właśnie nie. My mówimy do kogoś, podaj mi rękę, podajemy tak naprawdę dłoń. A gdy ja mówiłem o tym moim znajomym Amerykanom, oni byli zaskoczeni, bo dłoń to dla nich jest dłoń. Mówią give me a hand, daj mi twoją dłoń. Tymczasem u nas byśmy powiedzieli daj mi swoją rękę, raczej niż daj mi swoją dłoń. Brzmiałoby to bardzo poetycko. Dlatego warto mieć to na uwadze, że jeżeli mówisz, że boli cię ręka, na przykład w tym odcinku i mówisz I feel pain in my hand, to wtedy twój rozmówca się na ciebie dziwnie spojrzy i powie hand? You mean arm? No właśnie, ponieważ ręka jako taka, ten odcinek, to jest arm. Tak to brzmi, jakbyśmy coś jedli, smakowali. Am, am. Oczywiście możesz próbować mówić bardziej w amerykański sposób arm, arm, ale moim zdaniem prostsza jest jednak taka wersja nieco bardziej brytyjska. Arm. Tak jakbyśmy właśnie mówili am, am, że coś chcemy zjeść. Tak więc jeszcze raz, hand and arm to nie jest to samo. Zanim zaczniemy na poważnie z takim trochę niecenzuralnym słowem, przejdźmy jeszcze na chwilę do włosów, bo te włosy też sprawiają problemy. Po pierwsze, jak wymawiasz włosy w języku angielskim? Zastanów się przez chwilę. Być może jest to coś w stylu hair, hair, być może gdzieś to ry tam chcesz wcisnąć, ale najprostsza moim zdaniem i poprawna wymowa to też wersja nieco bardziej brytyjska, czyli hair. Tak jakbyśmy mówili he, he, ale to śmieszne. Spróbuj. Hair. My hair. I co ciekawe, włosy w języku angielskim nie mają liczby mnogiej. To już jest liczba mnoga i liczba pojedyncza. So, one hair and my hair. Jeden włos i dużo włosów to jest to samo. Zatem nie ma czegoś takiego jak my hairs. Można na przykład powiedzieć I need to cut my hair, czyli muszę ściąć włosy. Wspominałem wcześniej o nieco niecenzuralnym słowie. Jest to takie słowo, za które Facebook mógłby mnie ukarać, dlatego celowo go tutaj nie umieszczam.
I też staram się go nie wypowiadać. Chodzi o słowo w niecenzuralny sposób oznaczające naszą tylną część ciała. Ale z racji, że to słowo oznacza także osła, to mogę go użyć. Ass, tak to wypowiemy. Ass, no i znamy tam różne powiedzenia, między innymi z całowaniem tego osła, ale jak można powiedzieć o tym słowie, o tej części ciała w nieco bardziej cenzuralny sposób, na przykład do dziecka. W języku polskim powiemy siadaj na tyłku i to jest ok, nikt się o to na pewno nie obrazi. W języku angielskim też tak możemy powiedzieć i tu mamy kilka propozycji. Na przykład sit on your bottom. Bottom, czyli tak jakby dół, siadaj na swoim dole, na tej dolnej części ciała. Bottom lub bottom. Będą różne wymowy w zależności od wersji brytyjskiej czy amerykańskiej. Bottom bardziej wersja amerykańska, bottom bardziej brytyjska. Możemy też użyć słowa bum, jak bum, odbijająca się piłka, czy na przykład słowa butt, które też oznacza tyłek, ale z którym trzeba uważać, bo już może czasem być niecenzuralne, to zależy od kontekstu. I jeszcze na sam koniec do tego szalonego zestawienia dodamy palce. O ile palce, prawdopodobnie wiesz, że są to fingers, one finger, two or more fingers, o tyle jak powiedzieć palce u stóp. U nas to są po prostu palce. Gdy powiemy boli mnie mały palec, to każdy będzie wiedział, że chodzi o tego palca u stopy. Gdy powiemy na przykład walnąłem się w małego palca, to każdy będzie wiedział raczej, że chodzi o palca u stopy. Tymczasem w języku angielskim mamy palce u rąk i palce u nóg i na to są inne słowa, ponieważ te palce u nóg to toes. Fingers and toes. Jest nawet taka dziecięca piosenka Head, Shoulders, Knees and Toes. Jeżeli podoba Ci się takie łopatologiczne tłumaczenie, to koniecznie zobacz inne moje rozwiązania, między innymi Enlinado pięćset zwrotów. Staram się właśnie w taki prosty sposób, na przykładach, tak to zwizualizować, żeby można było przekazać nie tylko samo słowo i jego wymowę, tylko też sens tego słowa, żeby faktycznie przekazać wartość tej wypowiedzi. Zatem jeżeli Ci się podobają takie rozwiązania, koniecznie sprawdź moje Enlinado pięćset zwrotów. Bez problemu znajdziesz prezentację na mojej stronie i jeżeli masz też jakieś ciekawe części ciała, które być może wydawały się Tobie problematyczne, czy masz wrażenie, że mogą być problematyczne dla nas Polaków, bo są kompletnym odwróceniem o sto osiemdziesiąt stopni logiki naszego podejścia do części ciała, to koniecznie daj o tym znać w sekcji komentarzy. Na przykład takim zabawnym słowem mogą być plecy, bo plecy to po prostu tył, czyli back. Ale pałeczkę oddaję teraz komentującym, bo wierzę, że macie coś ciekawego. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć. Zatem nie ma nic takiego jak my hash. Zatem nie ma nic takiego jak my hash. Zatem nie ma nic takiego jak my hash. <clears throat> Dobra, jeszcze raz. Zatem, zatem nie ma czegoś takiego jak my hash.